Program Rozwoju Obszarów Wiejskich zmienia jakość życia mieszkańców na lepsze. Chronimy ginące zawody. Wspieramy przedsiębiorców.
Program Rozwoju Obszarów Wiejskich pomógł spełnić moje marzenia. Pozwolił mi otworzyć własną działalność polegającą na wypiekaniu tortów artystycznych.
Umożliwiamy realizację nowych inwestycji.
Program Rozwoju Obszarów Wiejskich pozwolił rozwinąć naszą tłocznię soków Malbert.
Dbamy o lokalną, zdrową żywność.
Fundusze europejskie pozwoliły mi na otwarcie własnej masarni wyrobów tradycyjnych.
Budujemy nowe targowiska, na których znajdziemy regionalne produkty. Wspieramy folklor i tradycje polskiej wsi. Inwestujemy w gospodarkę wodno-ściekową.
Fundusze unijne pozwoliły mi zrealizować moje marzenia.
Dzięki funduszom europejskim otworzyłem swoją pracownię cukierniczą Wypiekane Marzenia.
Pielęgnujemy dziedzictwo i kulturę narodową.
Wszystkich mieszkańców naszego województwa zachęcam do korzystania z szerokiej oferty wsparcia finansowego. Grzegorz Schreiber, marszałek województwa łódzkiego.
Europejski Fundusz Rolny na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich. Europa inwestująca w obszary wiejskie.